Jestem inżynierem budowlanym, zajmuję się nadzorami i projektowaniem. Zdecydowałem się na te szkolenie ze względu na poszerzenie swojej wiedzy odnośnie budownictwa pasywnego, które uważam za przyszłość. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zmieniają się kolejne warunki techniczne i efektywność energetyczna bez budownictwa pasywnego będzie trudna do osiągnięcia, zarówno przy budynkach biurowych, jak i przemysłowych. Wykładowca, e, który kieruje tym szkoleniem, posiada naprawdę, e, dużą wiedzę budowlaną, instalacyjną, e, i szerokie pojęcie o budownictwie pasywnym, które, mam nadzieję, pomoże nam w promowaniu tego typu budownictwa.
Jestem inżynierem, architektem, projektuję, nadzoruję różne budowy. Zresztą pracuję prawie już ponad czterdzieści lat w zawodzie. To o tym kursie, szkoleniu dowiedziałem się przez internet, ponieważ no, te domy nas pasywne interesują, bo to jest jakaś przyszłość w ogóle budownictwa. No i tak po prostu żeśmy się tu z kolegą znaleźli na tym szkoleniu. Szkolenie jest prowadzone, uważam, na bardzo dobrym poziomie. No i dużo ciekawych rzeczy, takich nowości się dowiedzieli. Także, także zawsze w jakiejś praktyce zawodowej, projektowej czy przy nadzorach nam się to przyda, bo te wszystkie termomodernizacje i to wszystko to będą i to, to od tego nie, nie uciekniemy, bo dużo jest na rynku przecież starych domów przeróżnych, nowe się projektuje tak samo i w związku z tym ta wiedza tutaj pozyskana na pewno się nam przyda. Także kursy są bardzo na dobrym poziomie, bardzo to jest tak komunikatywnie dobrze prowadzone.
Wydaje mi się, że działalność w zakresie budownictwa pasywnego jest bardzo perspektywiczna, w związku z czym postanowiłem zdobyć dodatkową wiedzę, która pozwoli mi rozwijać biznes w tym kierunku. Tak, jestem zadowolony ze względu, że szkolenie kładzie duży nacisk na wiedzę praktyczną. Oprócz tego na sali jest dużo ludzi, którzy już mają do czynienia z takimi rzeczami i dyskusja jest bardzo merytoryczna, bez ściemniania, <laughs> tak bym to określił. I bardzo mi się to podoba.